Siemandero widzowie, witam was w dzisiejszym odcineczku, a dzisiaj w odcinku coś będzie specjalnego. Czyli za każdy frag będzie pite jeden kieliszek wódeczki. To jest mocny materiał, oglądajcie do końca. Zachęcam do zostawienia łapeczki i subika, żeby było więcej odcineczków. No i co? Musimy sobie tutaj skina zmienić na jakiegoś pijaczka. Gdzie jest jakiś pijak? Dawajcie mi jakiś pijak. Dobra, wędkarz będzie pijakiem. Ale będzie mocny materiał. Nie no, a tak serio? Wódeczka tylko była, żeby pokazać wam. A tak serio to będzie za każdy yy, frag pita soczek Tymbark. Wydaje mi się, że fajny odcineczek siądzie.
Am I joke to you?
I jak dobijecie pod tym odcinek odcinkiem dwadzieścia łapek, to będzie kolejny jeden frag równa się coś. Weźmy sobie zalew. Na zalewie musimy zrobić chociaż jednego fraga. Dobra, jeden kieliszek. Jedziemy. Żebym nie porozlewał. Tylko mam taką nadzieję. I na raz, zdrówko wasze. O, aż mi słuchawki spadły. I od razu informuję, żeby YouTube mi nie zbanował tego filmiku, że pokazałem wódkę. To informuję, to, to jest powyżej osiemnastu lat i nie polecam tego pić. I po prostu, żeby nie pijcie tego, bo... Bo tyle. I bo tak by mi YouTube zbanował ten filmik. Więc po prostu nie pijcie. Tyle w temacie. Dobra, jest. Już będzie pite. Przytrzymam sobie tym razem słuchawki. Dobra. Jest. No i prościutko. Dobra, uciekamy. Leż, dobra. Ach. O! Dobra. O, no ma kewa.
A, dobra. Dobra, i ostatnia giereczka została. Teraz przydałoby się coś fajnego ugrać. Bo na razie chyba było łącznie tylko cztery fragi. Tak ładnie. Sklepowa. Wybijam szybko tu, proszę, żeby coś było. U. No, że on ma kewa. Dobra. No, niech to szlak. Nie no, jeszcze jedno musimy zagrać. Bo tak nie może być. Ale teraz już na serio ostatnio. W ogóle czaty możecie pisać, czy chcecie jakiś odcineczek z C S K. Bo teraz zostanie czasami sobie pykam w C S K. Więc możecie pisać, czy chcecie jakiś odcineczek z C S K. Napiszcie w komentarzach. Kolejnym razem jakbym nagrywał to samo, to mógłbym, wiecie co? Nagrać aż dotąd, kiedy nie zrobię wina. Tak pić. Jeden frag równa się jeden kielich. To by było pokczam. O, podłożył się. No, czekajcie, muszę się skampić, żeby nie dead... I mogę. O, pistolecik. A nie, to deagle. No, ale też pistolet. Nie, robię go z killofa. Wow, wow! Dobra, nie robię sobie żadnego killofa. Ja sobie tylko żartowałem z tym killofem. Jeśli mnie nie zrozumiałeś. O, bym teraz przelał. Łaj, tam masz. No nie, kolejny typ na górze. Dobra. O nie! Bo chłoptasiowi się tutaj nudzi. Macunia! Nie! Ajajaj. Zwarzywiłem. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I co, do następnych. Siandero byczki, elo!